Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem tribalgames i witam was w kolejnym odcinku z Euro Truck Simulator dwa. Słuchajcie, ja już tutaj sobie pozwoliłem wybrać zlecenie, no i naszym zleceniem jest nic innego jak transport amortyzatorów. Oczywiście my ich widzieć nie będziemy, ponieważ nawet o właśnie, jedziemy w tandemie, tak? Czyli mamy tutaj podwójną, podwójną pakę, krótką i długą naczepę, ale czasem zdarzają się, że te naczepy są odwrotnie, jest jedna długa, druga krótka. No, w Polsce tak jeździć nie można, ale jak widać w Niemczech już tak jeździć możemy. Dobrze, co więcej, tak jak mówiłem, przewozimy amortyzatory, no i amortyzatory wieziemy, kurka, gdzie my tutaj te amortyzatory wieziemy? Osnabrück, tutaj wieziemy te amortyzatory, czyli jedziemy z Kassel w kierunku Dortmundu i odbijamy, tak, w kierunku Brema. W tym kierunku będziemy to się tutaj udawać. No i tutaj mamy osiem i pół godziny, żeby dostarczyć ładunek. No i za ten ładunek otrzymujemy jakieś dwadzieścia tysięcy złotych, o ile jakichś numerów po drodze nie odwalimy. No i sprawdzałem tutaj nagranie sobie przed rendowaniem i wyszło tak, że po prostu jakiś błąd w grze spowodował yy, tą całą sytuację, w sumie dwie sytuacje, które tam yy, miałem. Tutaj to kamera coś mi tutaj widzę za duże światło daje, ale no ale trudno, już rozpoczęliśmy, gdzieś sobie to po prostu przyciemnię. Yy, dobra, czyli jesteśmy w Kassel i ruszamy, tak? Ponieważ przed nami dwieście dwadzieścia sześć kilometrów. Nie jest to najdłuższa trasa, ale oczywiście jeśli chodzi o tą trasę, to była najbardziej dochodowa trasa, więc zdecydowaliśmy się właśnie wybrać tą, a nie inną trasę, bo przeważnie jest tak, że może być, może być taka sytuacja, że będziemy mieli do zarobienia powiedzmy osiemnaście tysięcy, nie dwadzieścia tysięcy, ale będzie najbardziej dochodową trasą pod względem kilometrów, tak? Za kilometr będziemy mieli zapłacone stówę, a nie osiemdziesiąt złotych, czyli oznacza to, że trasa będzie krótsza i więcej na niej zarobimy, więc ja też takie trasy będę prawdopodobnie sobie wybierał tam, gdzie jestem w stanie więcej zarobić, nie na dystansie, tylko po prostu na kursie, czyli po prostu hmm, interesują mnie kilometry, w sensie cena za kilometr mnie interesuje, nie interesuje mnie tutaj dystans, może być kosmiczny dystans, że będziemy trzy dni jechali, a tak naprawdę nie ma to najmniejszego sensu. Tak jak mówiłem, Ile płacą za kilometr, to jest najważniejsze w tej grze. Bynajmniej dla mnie. No i tak myślę, że dla wszystkich, tak? Bo chyba jest lepiej zarobić yy, powiedzmy sto złotych na kilometrze, niż zarobić yy, osiemdziesiąt złotych, yy, niż zarobić osiemdziesiąt złotych, tak? To oznacza, że ja mogę jechać dwieście kilometrów i zarobić yy, dwadzieścia tysięcy lub jechać dwieście, no teraz tutaj dwieście czterdzieści, by zarobić dwieście, dwieście dwadzieścia tysięcy, czyli czterdzieści kilometrów musimy zrobić więcej, żeby zarobić tą samą kwotę. Także no lepiej się opłaca zrobić w tą krótszą trasę, by zarobić te same pieniądze. No dobra, przed nami tutaj jeszcze sto osiemdziesiąt sześć kilometrów. No i myślę, że te kilometry tutaj będą nam bardzo szybko y, ubywać. Tylko że jedziemy teraz taką trasą, gdzie naprawdę bardzo ciężko jest y, wyprzedzić, czyli z Kassel w kierunku Dortmundu. To jest taka no, właśnie jezdnia, krajowa droga, to nie jest autostrada, y, czyli taką krajową drogą tutaj sobie jedziemy i coś tam jeszcze przed nami zaczyna nas zamulać. Wchodzimy w zakręt dosyć ostry, nie wiem, czy mogę wyprzedzać. A pierun, zaryzykujemy, najwyżej się na coś nadziejemy. O, ostro poszliśmy i zdążyliśmy przed tą ciężarówką. No i pięknie, wyprzedzamy kolejną ciężarówkę, tym bardziej, że tu osobówka wyprzedza też ciężarówkę i mamy tyle czasu, by wyprzedzić. Ogólnie i tak gnamy sto czternaście kilometrów na godzinę. Tutaj dzisiaj już nie będę patrzył na przewidywany czas dotarcia do celu, ponieważ jak ostatnio patrzałem, to niestety to się dobrze dla nas nie skończyło. Jak zajedziemy, to będziemy. No i krótka piłka, taka jest prawda. Z tym, że no w sto trzydzieści na tej drodze, gdzie mamy praktycznie ograniczenie do sześćdziesięciu, no szacun. Tam mam gdzieś mocniejszy zakręt, widzę. I nie zapominamy, że my jedziemy z yy, takim większym ładunkiem, z tym, że mamy tutaj siedemnaście ton tylko. Okej, bo my tutaj mamy większy zakręt, trzeba wyhamować mocniej. Dobra, poradziliśmy sobie. Nie tyle co ciężarówka, ale naczepy mogą się nam tutaj y, zbyt mocno przechylić, co spowoduje no niechciane obalenie się tego całego sprzętu. Jest dobrze, jest dobrze, kurde, jest dobrze, zmieściliśmy się, o kurde, jeszcze jeden wyjechał nam.
Nie, no widać, że Polaczek jedzie, nie? Na hardcora jedziemy. No tutaj rzadko kiedy co jeździ, także no trasę znamy po jednym kursie. No i rzadko co jedzie, ale jak już jedzie, to jedzie coś konkretnego. O, właśnie wbijamy, wbijamy na dwupasmówkę, a my tu skręcamy, ma ręko, ty moja. My tu skręcamy. Okej, nic nie jedzie, jest okej. Trzeba się tu jeszcze złamać tym sprzętem. Bo nie zapominamy, że idziemy z dwoma. Jedziemy z naczepą i z przyczepą. O, tu coś się stanęło. No nie może awaria w takim miejscu. Już się bałem, że jakaś awaria. Ale jest okej. No to pojedziemy bliżej lewej strony. Nie było tak, że gdzieś ten tył nam tutaj zahaczy. No i pozostało nam dziewięćdziesiąt pięć kilometrów, czyli naprawdę bardzo niewiele, prawda? No, ograniczenia prędkości dziś mamy wyłączone, mamy tutaj yy, ograniczenia yy, ruchu drogowego, tak? Yy, wyłączone to też tak naprawdę yy, no te trasy idą bardzo mile, bo mile, mile upływa ten czas, że tak powiem, no i te kilometry, yy, tym bardziej jak tu się jedzie prawie ze sto czterdzieści kilometrów na godzinę, no to wtedy tak, wtedy to wszystko mm, ubywa. E, przynajmniej tak na początku chcę sobie pograć, by się troszkę dorobić. E, oczywiście e, przeważnie u mnie to wyglądało tak, że zakładałem, że e, nie kupię e, na przykład, znaczy nie kupię, nie wezmę kredytu na, e, nie wezmę kredytu na e, oj, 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 to mi się wpakowało, ale dobra, niepotrzebnie, tutaj zmieniliśmy pas, nie weźmiemy kredytu, <laughs> znaczy nie weźmiemy kredytu na zakup ciężarówki. Tak przeważnie zawsze mówiłem, a co do czego przychodziło, że zbliżaliśmy się do tej, tej kwoty takiej, gdzie taki kredyt możemy sobie zaciągnąć, znaczy gdzie taką ciężarówkę możemy sobie zakupić, to mimo to ciężarówka została zakupiona, kredyt zaciągnięty, firma rozwinięta, znowu jakaś ciężarówka dokupiona i potem kilka, kilkanaście dni w całej tutaj w świecie Euro Trucka musieliśmy to spłacać z dużym odsetkiem. Yy, Jak to będzie, jak to zrobimy? Nie chcę tutaj zbytnio zakładać, bo wyjdzie tak, że znowu planuję tak, a zrobię tak. Także mm, mimo wszystko chciałbym no, tych kredytów nie brać, przynajmniej na początku, e, tylko po prostu skupić się tutaj na zleceniach. Mamy firmę, mamy firmę co prawda niewielką, bo to jest firma póki co z jedną ciężarówką, ale mam nadzieję, że z czasem po prostu sobie tutaj, znaczy firmę z jedną ciężarówką, nie mamy w ogóle ciężarówki, od tego trzeba zacząć. Jeździmy na najmie. I muszę wam powiedzieć, że ładnie za-, zapindalamy. <laughs> O tak, dobra, wjeżdżamy do miasta. Jeszcze zdążyliśmy na żółtym. Kurde, jakbym naprawdę tak świetnie jeździł, jak jeżdżę teraz tutaj, no to byłoby galancior. To oczywiście do czasu, tak? Bo to tak codziennie też nie będzie nam tutaj to wychodziło. Mamy Volvo, agencję. My to wiemy, że to jest Volvo. No i czerwone światło. Dobra, no kiedyś musieliśmy na to czerwone światło tutaj trafić, nie było innego wyjścia. Okej, ruszamy. Okej, nasza firma jest na lewo. Czyli tutaj też mamy dosyć proste parkowanie. Nie ma tutaj skomplikowanego. Mimo to może dojść do takiej sytuacji, że będziemy musieli gdzieś cofnąć, poprawić, ale mam nadzieję, że się tutaj zmieścimy. Chodzi o ten tył głównie, bo przód to nam się raczej zmieści. E, dobrze, bardzo pięknie uda nam się tutaj zaparkować. I pięknie, udało się ładnie zaparkować. Jesteśmy na miejscu, cali i zdrowi tym razem.
No i przejechany dystans to dwieście dwadzieścia sześć kilometrów, czas dwie godziny trzydzieści dziewięć minut, zużyte paliwo sto jedenaście litrów, dziewięć, wynagrodzenie, tak, dziewiętnaście tysięcy siedemset dziewięćdziesiąt za kilometr, dwieście dwadzieścia sześć punktów doświadczenia, premia za wprawę to mamy dwieście sześćdziesiąt dziewięć złotych, no i oczywiście bonus za manewr naczepą, czyli zaparkowanie dwadzieścia punktów, co nam dało tutaj dwieście czterdzieści sześć punktów, a łączną kwotę dwudziestu tysięcy pięćdziesięciu dziewięciu złotych za kurs. No i oczywiście wskoczyliśmy tutaj na drugi poziom, co też tutaj, tak powiem, pójdziemy sobie chyba w delikatny ładunek, tak? Czy dostawa na czas? Dostawa na czas. Wyższe wynagrodzenie za ukończenie ważnych dostaw, premia do doświadczenia za ukończenie ważnych dostaw. No i tak tutaj sobie to właśnie rozwiniemy. Jeśli chodzi o bank, to jest to, co mówiłem, możemy sobie wziąć kredycik na ciężaróweczkę, ale może dojść tak, że weźmiemy sobie kredycik na rozbudowę naszej firmy. Póki co na razie mamy sześćdziesiąt tysięcy siedemset siedem złotych, także na razie to nie jest jakaś kosmiczna kwota, ale jeśli chodzi o całość, to zobaczymy sobie rynek pracy, jakie mamy tutaj zlecenia. I to jest to, o czym mówiłem. Tutaj mamy, zobaczcie, tutaj mamy w tym momencie sto trzydzieści, sto trzydzieści, o matko, jedyna tutaj. Mhm, dobra, wszystko jasne. sto trzydzieści za kilometr mamy tutaj i możemy zarobić pięćdziesiąt tysięcy. No trasa, trasa jest no nie tyle co ciekawa, bo mamy trzysta, trzysta sześćdziesiąt dziewięć kilometrów, bardzo dużo kilometrów mamy do przejechania. No i też możemy bardzo dużo zarobić. Ja myślę, że my tą trasę sobie oczywiście, tu jest ta sama trasa, tylko że mniejsza kwota za kilometr. Jest duża różnica, prawda? dziesięć tysięcy. No chyba logiczne, że każdy by się skusił, żeby te dziesięć tysięcy jednak tutaj zarobić, plus dodatkowe punkty doświadczenia. I my sobie tą trasę tutaj weźmiemy. My sobie to zlecenie weźmiemy za pięćdziesiąt tysięcy. No i będziemy transportować podwozie wozidła. Czyli tutaj mamy kompletny, konkretny gabaryt. To tylko jest podwozie, tak? Wozidła. Nie ma tutaj tak naprawdę kół. Widzimy, że są koła zdjęte.
Co więcej, mamy tutaj konkretnie to wozidło, czyli z kopalni do kopalni zapewne będziemy jechali. Będzie jeden z większych na pewno transportów, jakie będziemy tutaj prowadzili. Ale mam nadzieję, że to wszystko uda się dowieść w jak najlepszym kawałku. No, gabaryt gabarytem, robią tutaj no z tego no jakąś tam sensację jednak. Dobra, tu mamy instrukcję obsługi, jak mamy się poruszać. Ale taka jest prawda, że zanim ruszymy z tym ładunkiem, to oczywiście poczekamy do następnego odcinku, tak? Ja się z wami w tym momencie będę żegnał. Jeśli wam się odcinek spodobał, koniecznie zostawcie łapki w górę, komentarze i subskrypcję, a my się widzimy już niebawem w kolejnym odcinku. Cześć i czołem.